Było już o nowym powiewie w T V P, tak więc przyszedł czas na T V N. Robię to dla was, żebyście wy już nie musieli. T V N również pokazuje ostatnio nową jakość, wybiera ekspertów, którzy faktycznie pokazują nam całą prawdę. Powiem wam, że musimy zacząć ich podziwiać. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że telewizja ma chyba coraz mniej nam do zaproponowania. Mam wrażenie, że ludzie, którzy coś wnosili na polskie ekrany, chyba wyginęli, a z telewizji zostało tylko, no cóż, to co zostało. Promowanie dewiacji, promowanie, jak to się teraz ładnie mówi, sex workingu, promowanie głupoty, a wartości jednak żadnych. Jeśli chcecie wesprzeć moją pracę, zostawcie proszę łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. A teraz nie przedłużając, zaczynamy. Zapraszam. Nie wiem, czy ostatnio oglądacie telewizję, czy zdarza wam się patrzeć w szkiełko i rozmyślać nad tym, co teraz ludzi ciekawi, w którą stronę poszliśmy jako społeczeństwo. I w sumie ja jestem za tym, że jak coś jest śmieszne, to można się z tego śmiać. Ja w ogóle, ja jestem z tych ludzi, którzy lubią czarny humor, ale rozumiem ludzi, <laughs> którzy wręcz go nienawidzą. E, więc jak tak na to patrząc, telewizja powinna być chyba dla każdego i gdzieś tam być wyważona. Jednak jeśli są opiniotwórczymi mediami, to zapraszani eksperci powinni być fachowo dobrani. A to, co chcą pokazać widzowi, powinno mieć jakąś wartość. Powiem wam, że kiedyś, kiedyś Maciek reklamował e, termiczne kubki z polskiej firmy i to były najlepsze termiczne kubki, jakie miałam. E, strona ich nazywała się chyba termokubki kropka com kropka p l, a tutaj zobaczcie na najlepsze kaski na rower dla waszego dziecka. Proszę.
To jakbyśmy mogli pokazać, bo mamy przygotowaną tutaj mm,
Robimy
Jazda bez
głowę.
eksperyment.
kasku.
Tak.
Dobra, to zaczynamy od eksperymentu.
Tak.
Mamy tutaj balon z wodą.
Odsuńmy się.
To jest głowa.
Uwaga, zobaczymy.
Ups!
Ups.
Strzeliło konkret.
A i zobaczmy, co się dzieje, kiedy mamy kask.
Kiedy mamy kask.
O, o!
<laughs> To samo!
Tego się nie spodziewaliśmy.
Ale zazwyczaj nie, tu jest za duże...
Eksperyment się nie udał.
Za...
Dobra, tego się nie spodziewaliśmy. Um,
Takie rzeczy się dzieją, proszę Państwa, to jest telewizja na żywo. A wiesz dlaczego? Już wiem, bo tam był w środku kamyczek.
Jest taka możliwość. E, no zazwyczaj ten balon.
Musicie nam Państwo uwierzyć na słowo, <laughs> że to nie powinno się wydarzyć.
Że kaski chronią życie.
No i co ja wam powiem? Myślę, że może i kask dobry, ale ekspert i jego eksperyment jednak do bani. I wiecie, niby śmieszne, niby zabawne, jednak chyba powinni sprawdzić, kogo oni zapraszają i co ta osoba ma do przekazania ludziom, ich widzom, no chyba że mają ich za totalnych głupków i nacieszą się tym, co im dadzą. Wiecie, ja generalnie lubię oglądać wpadki w telewizji, jednak coś może się przydarzyć, na co nie mamy wpływu. Jak, nie wiem, pani, której wypadły zęby. Pani podeszła do tego z dystansem, jednak wiecie, no zabawna sytuacja.
Ale nikt tutaj nie miał na nią wpływu, a tutaj ten wpływ był. To tak jak kiedyś chyba w T V P pani Rogalskiej magik przebił rękę gwoździem. No to właśnie był kolejny ekspert w swojej dziedzinie, albo idiota. No ale wracając do T V N, to powiem wam, że pani od kasków może i śmieszna, no trudno, nie jest mistrzem w testach, nikt tego nie sprawdził. Jednak to, co T V N odstawiło z Grzegorzem Braunem, to już naprawdę ja nie wiem, kto odpowiada za montaż i realizację, <laughs> jednak jak na to patrzę, to trochę sami sobie strzelili w kolano, popatrzcie najpierw.
On od wielu lat zupełnie nieniepokojony, bez żadnych konsekwencji prawnych, publicznie wypowiada treści, które wzbudzają niechęć i nienawiść wobec Żydów.
Żydowska perfidia, żydowskie podłości, które...
Trzeba też powiedzieć, że Braun, oprócz tego, że on uprawia od lat propagandę antyżydowską, to on też propaguje treści antyukraińskie.
Stop banderyzacji polskiej racji stanu, stop ukrainizacji państwa polskiego. Reżim kijowski upadły ukraińskich reżimów. Stop ukrainizacji Polski. Bez tego lotniska nie byłoby tej
W taki sposób Grzegorz Braun widzi na przykład rolę lotniska w Rzeszowie-Jasionce, które wykorzystywane jest między innymi do transportów broni z zachodu na Ukrainę.
Ta wojna nie trwałaby dwóch tygodni, gdyby słudzy narodu ukraińskiego nie oddali Jasionki.
No i gdzie tutaj są słowa szkodliwe dla Polaka, który ma na niego oddać głos? To jest raczej <laughs> wideo po to, żeby, nie wiem, Żydzi czy Ukraińcy na niego nie głosowali, bo chyba nic szkodliwego dla Polaka nie powiedział. No i co w tych słowach jest złego, jeśli chodzi o polskiego wyborcę? Przecież nikt tutaj nie mówił o jakichś eksternistycznych czynach, a jedynie o tym, że no ja to odebrałam tak, że Polak w Polsce gospodarzem. I ja z całego serduszka życzę każdemu narodowi, żeby miał tak u siebie. Niech Niemiec będzie gospodarzem w Niemczech, a Ukrainiec gospodarzem na Ukrainie, a Francuz we Francji. I to nie jest nic nienormalnego. Nie można robić z Polski kraju, którym nie jest i nie chce się stać. Musimy szanować swój język, tradycję i historię. Tego wszystkiego życzę również, może w szczególności, palestyńskim dzieciom. Kolejnym normalnym dniem w T V N było w programie śniadaniowym poruszane kwestie takie jak kiedy mąż okaże się kobietą. I to są normalne polskie sprawy teraz, wy się nie macie co dziwić w ogóle. Ale jeśli chcecie znać moje zdanie, to jeśli kiedyś w życiu znajdę męża i on się okaże kobietą, powiem, nie wiem, po dziesięciu latach małżeństwa, to wszystko zależeć będzie od tego, jak mocno będę go kochać. Jeśli słabo, to rozwód z orzeczeniem o winie. Jeśli mocno, sfinansuję najlepsze leczenie, jakie znajdę. Nie, nie będę pożyczać mu ani ciuchów, ani kosmetyków. Oczywiście każdy ma swój gust, jeśli chodzi o wybieranie partnerów i o gustach się nie dyskutuje, Jednak jak dla mnie mężczyzna to mężczyzna. Jeśli ma być zniewieściały, to nie wpada w mój gust i tyle. Ale na pewno znajdą się kobiety, które te wszystkie dziwactwa zaakceptują i będą wspierać mężo żonę. Jak ktoś tak lubi, to nie ma w tym nic złego. I wiecie, media zaczęły robić z ludzi debili. W Gazecie Wyborczej chłop wali konia w redakcji. Przy koleżankach. Tomasz Lis według zeznań molestuje koleżanki w news, z Newsweeka. W R M F i T V N jakiś mobbing. Ale jak słusznie zauważył papież Polak na Iksie, to właśnie oni będą ci mówić, co jest moralne, co jest dla ciebie dobre i w jaki sposób powinieneś żyć.
Komunista? Post? Gorzej. Gazeta Wyborcza? Gorzej. Gorzej nie ma.
I wiecie, ja rozumiem, że za chwilę pojawią się komentarze, że telewizji nie oglądacie. No i super, ja też nie oglądam, no chyba że muszę coś e, dla was przygotować. E, to się <laughs> poświęcam. E, jednak Polska to nie tylko my, jak zresztą pokazały nam wybory. Jest cała masa ludzi, która się tym karmi, która wierzy we wszystko, bo przecież w telewizji, jak tak powiedzieli, to na pewno to jest prawda. Dajcie znać, kochani, co sądzicie o dzisiejszych mediach. Czy media chcą zrobić z ludzi głupich, czy może ludzie już są głupi i muszą pod nich dostosować repertuar. Czekam jak zwykle na wasze opinie w komentarzach, a ja was buziam. Pa!
If you leave her standing all alone at the altar, daddy's daughter got a Smith and Wesson pistol that her daddy bought her hidden in a gutter, and she ain't afraid to.